Iga, musimy ci zabrać miśka.
Nie, to mój mąż!
Musimy. O, zapomnienie, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji i czegoś tam, no bo to gówno.
I dzwoneczka.
No.
Mam miśka. Pilnuję, pilnuję, pilnuję! Musimy go tu dać.
Zostaw. Jezu.
Yy.
Ma...
Bardzo zdenerwowany. I, mo- I muszę odzyskać swojego męża.
Nie, nie puszczę.
Muszę ją. Nie, ale to ja ci dam na łóżko. Nie.
Ej! Iga! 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 Iga!
Co? Zabieraj to! Sam tego chciałem.
Majka, teraz mnie.
Dobra, ty. No co ty mówisz? Trzy, cztery i ry.
Jezu.
Dobra, nie bawimy się z nożyczkami. Nie bawimy.
Ty mądra jesteś? Ty nie mądra jesteś.
Ja ci dam! Stać! Stać! Złomę ci palca.
Nożyczkę swojego. Majka, teraz ty.
Ale co? Muszę, muszę powiedzieć jej, żeby nie brała. Muszę ją pobić, a tego męża poturbujemy.
Właśnie.
Zostaw mojego męża!
Jesteśmy braćmi! Znaczy to jest siostrą. O Jezu!
Zostaw mojego męża!
O nie!
Zostawcie mojego męża!
Idziemy go turbować. Trzymaj ją, ja go będę turbować.
Mhm. Zobaczysz na swoje własne oczy.
Patrzcie.
Siadaj tam!
Nie, nie!
Miśku! Wykręcę ci głowę. Aż nie kamera. Wy czułe miejsca.
Ała!
O! Jestem jego. No właśnie.
I tu walę.
O! Jakaś rana. Zrobiliśmy mu ranę. No.
Koniec odcinka!
Nie, nie!
Druga część nastąpi!